Dzień dobry, Andrzej Muter, kłaniam się Państwu nisko. W Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska kieruję Wydziałem LIFE. Wydział LIFE zajmuje się oprócz pełnienia roli Krajowego Punktu Kontaktowego LIFE także, także współfinansowaniem przedsięwzięć, a także, tak jak tutaj, co jest przedmiotem naszego dzisiejszego spotkania, dofinansowaniem przygotowania przedsięwzięć LIFE i wniosków do Komisji Europejskiej. Tak więc miło mi Państwa powitać na, na tym webinarium, które jest drugie, drugim z serii dotyczącym inkubatora wniosków. Pierwsze webinarium dotyczyło takich podstawowych informacji dotyczących zasad dofinansowania w ramach inkubatora. Tak więc poznaliście Państwo warunki, zasady udzielania dofinansowania. Koleżanka przedstawiła Państwu program, zapisy programu priorytetowego dotyczącego inkubatora wniosków. Kryteria oceny wniosków zostały tak, także Państwu przedstawione oraz przewidywane tematy projektów, czyli to, czego Komisja Europejska oczekuje od, od wnioskodawców. I w tym pierwszym webinarium wzięło udział ponad dwieście, dwieście osób, było trzysta zgłoszeń. Natomiast na to dzisiejsze webinarium mieliśmy o połowę mniej zgłoszeń, sto pięćdziesiąt, czyli de facto już mamy do czynienia z państwem, którzy po zapoznaniu się z ideą inkubatora wniosków i z zakresem tematycznym bieżącego naboru, który zostanie dopiero ogłoszony przez Komisję Europejską, no zdecydowaliście się, że ten program jest dla Was, czyli de facto jesteśmy już w takim gronie osób bardzo, bardzo mocno za, zainteresowanych programem, o co za chwilkę Państwa zapytam. Czego można się spodziewać podczas dzisiejszego webinarium? No, chcielibyśmy Państwu przedstawić inne informacje. Generalnie chodzi o to, żeby przedstawić Państwu formularz wniosku i dojście do tego formularza, czyli jak, jak napisać wniosek, ale przedtem przedstawimy też informacje, no, które w jakiś sposób mają być dla Państwa inspiracją i przedstawimy także logikę projektów.
W uzupełnieniu do tego, co koleżanka powiedziała odnośnie zadawania pytań, to mam następujące prośby. Żeby zadawać pytania no już pod koniec, pod koniec prezentacji, w takim sensie, żeby jak gdyby nie dublować tego, co będzie, będzie Państwu przekazane. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, prosiłbym, żebyśmy skupili się na kwestiach dotyczących prezentacji, a nie kwestiach dotyczących w ogóle programu LIFE, ponieważ informacje na ten temat no, były przedstawione podczas poprzedniego webinarium i tam można szukać odpowiedzi. Oczywiście, jeżeli Państwo chcą podjąć te kwestie, to, to możecie w tym obszarze zadawać pytania. Tym niemniej na te pytania ogólne będziemy udzielać odpowiedzi no, w drugiej kolejności, najpierw skupiając się, skupiając się na inkubatorze. Teraz chciałbym Państwu przedstawić program naszego spotkania. On był dostępny na, na naszej stronie internetowej, tym niemniej dobrze by było, żebyście Państwo się zapoznali z, z prelegentami. Na początku ja Państwu przedstawię troszeczkę informacji, skąd czerpać inspirację do pisania projektów LIFE. To będzie moja prezentacja. Wy, jako ciąg dalszy czerpania inspiracji, to nasi przemili stażyści, pani Aleksandra Puchtel oraz Dominik Broda. Prosiłbym o, o, o połączenie się, włączenie kamer. O, jest pan Dominik, jest pani Ola, pięknie. Przedstawią nam przykłady europejskich projektów LIFE, które mogą być dla Państwa inspiracją, nie tylko tematyczną, ale też działań, które są przewidziane w ramach tych projektów. Później bardzo ciekawe prezentacje zaprezentują nam Irek Mirowski i Radek Domagała, czyli logikę przygotowania projektów. Irek przedstawi logikę przyrodniczego projektu, Radek logikę innowacyjnego, ale też w jakimś tam zakresie dotyczącego zarządzania. Tak więc tutaj witam serdecznie Irka i Radka.
Dzień dobry.
Potem będzie sesja odpowiedzi na pytania, tak przewidujemy około jedenastej dwadzieścia pięć, jedenasta czterdzieści przerwa i wracamy tuż przed dwunastą, żeby przejść do no, technicznych takich spraw. Przedstawimy Państwu, gdzie znaleźć formularz składania wniosków i e, jakich informacji w tymże formularzu oczekujemy od Państwa. Tutaj główną część prezentacji będzie mówiła Ania Dmitruk-Wawrzynowska, którą już Państwo znają. Ja włączę się w część przyrodniczą i potem po tej prezentacji będzie czas na zadawanie, zadawanie pytań, będziemy odpowiadać na pytania i gdzieś około trzynastej trzydzieści spodziewamy się podsumowania naszego dzisiejszego spotkania.